Sesji w ubiegłym roku podnosiłem y, teren wokół Rynku Wielkiego. Chodziło mi tutaj o te wszystkie klomby. No ta fryzelina fruwa po całym rynku z tymi betami, które tam wokół tych drzew jest. No czy rzeczywiście nie można tego czy wysprzątać i tej kory nawieźć? Ta, ta kora chyba nie jest taka droga, a estetyka no podnosi walory miasta. Bardzo prosiłbym, żeby to zwrócić uwagę, no panie burmistrzu, nawet jak pan po sesji wyjdzie, pan zobaczy, to po prostu no, przerażające to jest. I, i panie burmistrzu, czy jest taka możliwość na przykład, czy jakiś porządkowy, czy parkingowy był na tym rynku, może kto pracuje od tej siódmej trzydzieści do tej szesnastej, czy tam do piętnastej trzydzieści, po prostu no te samochody gdzie chcą, jak chcą, ile chcą, każdy gdzie chce, kto wjeżdża po prostu na ten, na ten, na, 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 na płytę rynku, na przejścia dla pieszych. Jakby może taki był człowiek, że ma tą kamizelkę parkingowy, czy tam służby porządkowy, czy, ale ja tylko, ja tylko mówię, ja nie wiem, czy to będzie, ale gdyby ktoś chodził i zwrócił uwagę kierowcy, że pani tutaj proszę pani, nie wolno tu parkować. No może byłaby jakaś reakcja tych kierowców, jakby tam miał napis służba porządkowa na przykład. Dziękuję bardzo.
Jeżeli chodzi o estetykę Rynku Wielkiego, to powiem e, z przekorą może, ale już wielokrotnie to potwierdzałem, że tak jak w tej chwili miasto wygląda, e, nigdy wcześniej nie wyglądało. E, to, że e, uważa pan, że estetyka rynku jest przerażająca, no to ja się z tym absolutnie nie zgodzę. Rynek, co każdy może zaobserwować, w tej chwili możemy na ten rynek pójść i możemy zobaczyć, jak on wygląda. On jest codziennie wysprzątany i naprawdę nigdy w takim stanie nie był. Jeżeli chodzi o nasadzenia kwiatów czy poprawę estetyki Szydłowca, to w zeszłym roku podjęliśmy takie starania, aby, aby rzeczywiście wykonać pewne nasadzenia, nasadzenia kwiatów, żeby to nasze otoczenie ubarwić. Tak też będzie w tym roku. Musi się to odbyć w odpowiednim czasie. Ja tutaj rozmawiałem z panem kierownikiem Pawlikiem, który jest specjalistą, jeżeli chodzi o e, krzewy, nasadzenia kwiatów. E, myślę, że e, myślę. Będę chciał zorganizować akcję, w której będą mogli wziąć udział również mieszkańcy i myślę, że w maju, na początku maja, kiedy już będzie, nie będzie przymrozków, spotkamy się z mieszkańcami, nasi pracownicy oczywiście pomogą i te miejsca, które uznamy, że możemy ubarwić, ukwiecić, czy nasadzić tam jakieś krzewy, czy, czy drzewa ewentualnie, to takie działania planuję i będą one wykonane. Myślę, że W pierwszej połowie maja czy w połowie maja, w zależności jak te prace tutaj z panem kierownikiem Pawlikiem sobie ustalimy, jaka będzie pogoda. I to myślę, że nastąpi. Jeżeli chodzi o parking przy, parkingi przy rynku, no tak został zaprojektowany ten nasz rynek, że przewiduje wiele miejsc parkingowych. Ja już wielokrotnie to mówiłem na spotkaniach z mieszkańcami, że to nie jest nasze widzimisię, że parking jest ogólnodostępny i mogą w nim, mogą na nim parkować mieszkańcy. To jest wymóg projektu kluczowego. Parking musi być ogólnodostępny, bo inaczej złamalibyśmy zapisy umowy o dofinansowanie. Nie może tam być na przykład przeprowadzona na przykład strefa ograniczonego postoju, przepraszam, strefa płatnego parkowania, co wielokrotnie gdzieś tam do mnie dociera, ponieważ my nie możemy pobierać opłat, jest, to, ten parking musi być ogólnodostępny. Na pewno można coś zrobić w tym zakresie. W tej chwili jest opracowana zmiana organizacji ruchu i planujemy po prostu czasowe ograniczenie postoju na, na tym terenie. Ta organizacja, z tego co tutaj pan kierownik mi przekazywał, już jest praktycznie na ukończeniu, także ona niebawem, tutaj pan kierownik musiałby dookreślić, kiedy ona, kiedy ona wejdzie w życie i myślę, że ograniczymy tam czas postoju, nie, nie zabraniając parkowania, po prostu ograniczymy, ograniczymy ten czas. Myślę, że będzie to z jednej strony poprawiało wizerunek naszego rynku, z drugiej strony nie ograniczy dostępności do okolicznych sklepów, dlatego że każdy będzie mógł ewentualnie podjechać tam na kilka minut, zrobić zakupy i odjechać. Te samochody po prostu nie będą tam stały cały dzień. I tak też się stanie. Były i pytania, wiem, że czy, czy yy, również samochody Urzędu Miejskiego tam nie będą parkowały. Nie widzę żadnego problemu. Możemy tutaj dać przykład i po prostu e, są utwardzone place, gdzie, gdzie można stanąć samochodem, także tutaj nie widzę żadnego problemu. Natomiast całkowicie dostępności rynku nie, możemy, nie możemy zlikwidować, ponieważ ogranicza nas tutaj projekt kluczowy.
Kwestia, żeby mogły ludzie parkować. Chodzi mi tylko o samą Że płytę rynku i ciągi piesze tutaj, żeby nie było po prostu tego, że jak ktoś gdzie chce, jak chce, to parkuje, bo tu miejsca postojowe to po to są, żeby ludzie sobie mogli parkować. Chodzi mi tylko o samą płytę rynku i o ciągi piesze, bo to jest najgorsze wielkie zło, że ludzie sobie wjeżdżają w tej chwili jak chcą i gdzie chcą i jest po prostu no, brzydko, nieładnie. A po drugie, panie burmistrzu, no powiem szczerze tak, no niech pan tak nie mówi, no było czysto, jest czysto. Mnie chodzi tylko o klomby, które są wokół drzew, okrawężnikowane drzewa. I tam jak pan burmistrz nawet dzisiaj zobaczy, chodzi mi o te miejsca szczególnie, bo tam ta fryzelina, pety, o to chodzi. Ja powiedziałem, że nie jest brudno na rynku. Przecież ja tak się nie wyraziłem, panie burmistrzu. Ale tu po prostu przy tych drzewach podniesie tak samo estetykę, bo tam jest pełno tych petów, no w tym fryzelina. Ko, tylko kwestia uzupełnienia koron i będzie dobrze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jeśli chodzi o flizelinę i, i drzewa, które mamy w ciągu ulicy Radomskiej i Rynku Wielkiego, yy, jestem przygotowany na to, że do przyszłego tygodnia do połowy będzie to wszystko zakończone. Po prostu mam małą liczbę ludzi. W tej chwili robimy niezbędne prace w Parku Radziwiłłowskim, który, że tak powiem, w którym krzewy nie były cięte przez dwa lata. Musimy dokonać cięć wyrównawczych i tak zwanej przecinki, żeby one mogły w sposób normalny wegetację prowadzić. Są dodatkowo zasilane nawozem. A dlaczego w Parku Radziwiłłowskim? Ano dlatego, że wegetacja mocno ruszyła. Natomiast jeśli chodzi o flizelinę i o korę pod drzewami, myślę, że to w przyszłym tygodniu będzie zrobione. Kora jest, flizelina jest, kwestia tylko powiedzmy ludzi. Będzie zakończony jeden temat, będzie podjęty następny. Proszę chwilę cierpliwości. Na pewno będzie to ładnie wyglądało. Yy, dalej tu pan burmistrz nie wspomniał o organizacji ruchu, o którą pan pytał. Yy, a nie, to nie pan pytał. Pan pytał o organizację ruchu. Organizacja ruchu na Rynku Wielkim, tak jak pan burmistrz powiedział, będzie do końca tego yy, miesiąca opracowana. Myślę, że przyszły, yy, poza yy, przyszły tydzień będzie wprowadzona, bo to kwestia znaków, yy, odpowiedniej liczby ustawienia yy, i to jest ograniczona strefa parkowania.